Uczestniczymy w 28. Letniej Szkole Młodych Pedagogów. Jest to inicjatywa, która powstała w okresie transformacji w Polsce, a wiązała się ona także z tą ideologizacją uprawiania pedagogiki, kształcenia młodzieży i w związku z tym ogólnym takim poszukiwaniem sił, które będą przemieniały także i polską pedagogikę, pojawiła się inicjatywa między innymi wiązana z osobami chociażby profesora Okonia, profesora także Wołoszyna, którzy widzieli taką potrzebę otwarcia się na młodych pedagogów. To jest taki etap ujęty inicjatywą letniej szkoły w kształceniu pracowników akademickich między doktoratem a habilitacją.
Sposób dyskusji, prowadzenia tej dyskusji, jeżeli jest jakieś forum, tak, i teraz ścierają się różne, bo to nie jest tak, że to nie jest takie lukrowane i wszyscy się zgadzamy i kiwamy głowami, bo to by było fałszywe. Tu tego myślę nie ma. Tutaj ludzie mówią, co myślą. I ja byłem momentami na pierwszej, na drugiej zeszłorocznej szkole, to sobie myślałem, rany kota. Ktoś to nagra, upubliczni, co ci profesorowie albo doktoranci, doktorzy, doktoranci mówią, to jest jakiś zamach na obowiązujący porządek, tak? I to jest przestrzeń wolności w jakiś sposób. Może nie dla wszystkich, może nie wszyscy tak to traktują. To jest moje subiektywne zdanie na ten temat, tak? Możliwość wypowiedzenia się. Ta możliwość konfrontacji z innym światem. Nie jak się pracuje ileś tam lat, się coś robi, to się już jest w takich kolejnach i się jedzie. Lepiej lub gorzej, szybciej lub wolniej, tak? Ale jak się zaczyna spotykać innych ludzi, się zaczyna z nimi rozmawiać, to jest inna perspektywa, się nagle zaczyna w jakiś sposób rozszerzać, czy przynajmniej jest taka szansa, tak? Następuje poszerzenie pola doświadczeń.
Cieszę się z tego, że Letnia Szkoła Młodych Pedagogów zawitała do Lublina i że można przekazać doświadczenia Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, Instytutu Pedagogiki młodym pedagogom, którzy pracując na różnych uczelniach, można powiedzieć, przygotowują nauczycieli do pracy z dziećmi i młodzieżą.
Jest to bardzo ważne, bo przekazywanie tych doświadczeń i tego, z czym mamy do czynienia w tej chwili, czyli z różnymi problemami związanymi z edukacją, ale można powiedzieć przede wszystkim z wychowaniem dzieci i młodzieży, powoduje, że ta wymiana doświadczeń może i na pewno wpłynie na to, że ta praca będzie miała lepsze efekty. Takie warsztaty służą wymianie doświadczeń, które mam nadzieję i wierzę w to, że będą procentowały w wychowaniu młodego pokolenia w naszym kraju.